Szczęść Boże, dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć pewną historię związaną z opatrznością Bożą. Nie wiem, czy wiecie, że żyjemy z opatrzności Bożej, że wszystko, co mamy, tak naprawdę jest od Boga. Jedzenie, warzywa, owoce, wszystko, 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 co mamy, nasze ubrania, to jest tak naprawdę opatrzność Boża. I przed wstąpieniem doświadczyłam już takiego życia z opatrzności Bożej, aczkolwiek nie miałam pojęcia o tym. Była taka pewna sytuacja, w której nie zdałam egzamin na prawo jazdy i byłam bardzo zmartwiona, bo studiowałam, nie miałam pieniędzy i myślę sobie, no i skąd wezmę te pieniądze na drugi egzamin? Co zrobić? I przechodziłam koło totolotka i pomyślałam sobie, Boże, jeżeli Ty tak naprawdę chcesz, to możesz zapłacić za mój egzamin. Weszłam do totolotka, poprosiłam o kupon na chybił trafił i okazało się, że wygrałam czwórkę. I ta czwórka oznaczała, że mogę zapłacić za kolejny egzamin. I to była suma konkretna na ten egzamin. Nie było ani więcej, ani mniej. Było to naprawdę tyle, ile Bóg tego chciał. Dał mi taką ilość pieniędzy, jaką potrzebowałam. I chciałabym, żebyś zobaczył, że tak naprawdę Bóg jest we wszystkim, we wszystkich małych i drobnych i ogromnych rzeczach. Że czasami prosimy Boga o ogromne rzeczy i wierzymy albo nie wierzymy, ale nie widzimy Boga w tych małych rzeczach, w których może pomóc nam w taki sposób codzienny. Że On, jeśli kogoś ma czyjeś zaufanie, chce tej osobie ofiarować wszystko. Że on jest tak naprawdę naszym Ojcem, który chce dać swojemu dziecku wszystko, co ma. Więc chce to dać tak również i tobie. Więc nie bój się prosić Go o drobne i ogromne rzeczy. On jest we wszystkim.